Korelacja QuickShot, tak nazwaliśmy nasz nowy, powiedzmy, nową serię tematyczną, związaną z takim krótkim przedstawieniem wam newsów, powiedzmy, z ostatniego tygodnia e, i, i takie dosyć niewielkie objętościowo, e, niewielki objętościowo content chcielibyśmy wam podrzucać, powiedzmy, na weekend co tydzień, abyście mogli zaznajomić się z tematami z ostatniego tygodnia i poznać też nasze zdanie na te tematy. Witamy się z wami, z naszymi słuchaczami bardzo serdecznie, bądź też z widzami, bo od niedawna e, również wrzucamy wideokasty na YouTubie i możecie też sobie niejako wizualnie e, też oglądać, o czym, o czym mówimy w, danych, w danej chwili. Witają się z wami bleub oraz yaper. Yaperze, powitaj widzów.
Witam, witam.
I zaczynamy od Battlefielda cztery. Na dniach e, praktycznie pokazano nam gameplay z tego tytułu i może ty tutaj zacznij omawiać, co się tam w ogóle działo.
No na to wszyscy czekali. Pierwszy gameplay. Ludzie myśleli, że to będzie jakiś teaser, trailer bez gameplayu, a tutaj od razu, od razu wyjechali z gameplayem.
Tak, miłe zaskoczenie, miłe zaskoczenie.
Tylko trzeba tutaj zaznaczyć, że to jest tryb single player. I tak, siedemnaście minut gameplayu, bardzo dużo jak na taką, taką pozycję z wysokiej półki. Zawsze nas tutaj karmiono około dwu, trzyminutowymi takimi urywkami, żeby podkręcić po prostu hype, a tutaj Electronic Arts wespół z DICE no, rzuciło naprawdę solidny kawał mięcha dla ludzi.
Miecha, tak, tak.
Sami wiemy, ile trwają kampanie w takich grach, więc tutaj jest tak jakby skondensowana jedna misja, taka dłuższa.
Można powiedzieć, że jedną piątą kampanii poznaliśmy, tak?
Mhm. Jedną piątą kampanii, bo tam kto oglądał uważnie widział. Ileś tam minut temu działo się to, ileś tam minut temu działo się to. Nie wierzę, że tak będzie w grze, tylko to jest tak pocięte, żeby pokazać generalnie, jak ta misja cała będzie przebiegać.
Ano. Jest zajawka, bardzo dobra zajawka.
Mhm. I, I jakie my tutaj podzieliliśmy sobie ten gameplay, bo my sobie go tutaj tak naprawdę będziemy analizować, bo nie dostaliśmy nic innego na razie o Battlefieldzie. Multi na przykład nie dostaliśmy, więc tylko się będziemy tutaj koncentrować na tym, co mamy. Podzieliliśmy sobie na takie punkty i może tutaj najpierw zaczniemy od punktu grafika. No to ja bym powiedział, że grafika, no to tutaj mówili Frostbite trzy, nowy silnik, prędzej jest to ewolucja niż rew-
Raczej, raczej Frostbite dwa i pół po prostu.
no, niż rewolucja.
Tak.
Z tego, co ja zauważyłem, no to sama animacja postaci, te twarze, jakoś to wszystko jest bardziej już ym, takie z życiem, ta, takie jak w, rea- w realu.
A i by była taka właśnie jedna scena w pewnym budynku, gdzie tam zaraz miała jakaś akcja pojawić się yy, yy, przy tym budynku właśnie przy drodze, tam zacząć się jakieś, prawda, strzały i coś się miało dziać i tam faktycznie było widać, e, skrypty tutaj nam nie pozwalały, prawda, na, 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 na interakcję żadną, że te animacje są naprawdę bardzo, bardzo fajnie zrobione.
Widać, że tutaj wraz z nadejściem tych next genów y, będą wszyscy, wszystkie te większe studia szły właśnie w lepsze odwzorowanie twarzy, te mocapy i, i lip, lipsynki. Widzieliśmy zresztą tutaj, tak już pod, podepniemy pod Battlefielda te technologie Nvidii bodajże, czy Activision ostatnio była technologia tam właśnie generowania twarzy, tak jak Quantic Dream jeszcze wcześniej z Sony. Więc tutaj widać, idą bardziej pod kątem właśnie odwzorowania ludzkich emocji, bo jak widzimy, grafika w, w tym Battlefieldzie będzie naprawdę dobra. Mi się wydaje, że takiego wielkiego skoku właśnie nie ma, jeśli porównywać do trójki. Ta grafika nadal jest podobna, jeśli chodzi o kolorystykę, to tam się zawsze wszyscy śmieją, że Frostbite potrafi tylko generować grafikę w dwóch, góra trzech kolorach na krzyż. Jest jakiś, jakaś w tym prawda, bo te, ta gra nie jest zbytnio nasycona kolorystyką.
Mhm.
Mamy tutaj tak...
Tak, tak, jest stosunkowo taka sz- szarobura.
Ludzie zawsze narzekali, że niebo w Battlefieldzie, tam na jednej z takich map, Caspian Border, było dosyć takie właśnie stonowane. Ludzie tam modowali to, tam spotykali się później z odzewem Electronic Arts, że mogą bana za to dostać, więc generalnie tutaj nie ma większych zmian i dalej będziemy się poruszać w takim szarym, dosyć kolorystycznie shooterze.
No, co się rzuca w oczy, przynajmniej mi tak na pierwszy rzut oka, no naprawdę, no to bardzo ładne ptactwo, właśnie dbałość o te detale, szczególiki i wydaje mi się, że znacznie większa niżeli w Battlefieldzie trzy, przynajmniej taka, no, yy, yy, otwartość, ale stosunkowo sztuczna jednak. To jest jednak mocno skryptowana akcja dalej, wydaje mi się, że też właśnie jeszcze bardziej skryptowana, bo praktycznie no, od skryptu do skryptu sobie przechodzimy i, i, i gra ciągnie nas za rączkę, jednakowoż te obszary, na których działamy, są naprawdę duże, ładnie to wygląda.
Ładnie to wygląda, zwłaszcza że chyba tam pod koniec, bo nie oglądałem go nie, ostatnio tego gameplaya przed, właśnie przed nagrywaniem, ale tam była jakaś fabryka opuszczona, yy, zdewastowana dosyć mocno i, i no fajnie ten krajobraz taki był, ym, tam chyba woda była niedaleko i, i, te, i te połacie terenu były dosyć takie obszerne, ale właśnie obawiam się, że to są niewidzialne ściany i tak.
Mhm. Na pewno.
Generalnie te shootery wszystkie większe, one są właśnie tak nastawione na od skryptu do skryptu, więc raczej tam nie, nie zostanie nam udzielona jakaś większa swoboda.
<laughs>
Generalnie no nie ma, ja nie mam jakiegoś żalu, że tego, że tego czegoś nie ma w takich grach, bo te gry są generalnie nastawione w, w singlu na poznawanie fabuły, więc, więc nie rozpaczałbym tak bardzo. Aczkolwiek no, podsumowując y, kwestię grafiki, to musimy powiedzieć, że jest naprawdę dobrze i jesteśmy y, ciekawi, jak to pójdzie na, na no, obecnym standardzie, jeśli chodzi o pecety.
Będzie bardzo słabo, no to chodziło na bardzo, bardzo high-endowej karcie A M D.
Bo tutaj właśnie było wspomniane Radeon H D siedem dziewięć dziewięć zero i to jest wersja niepodkręcana, jak, jest jak Vertexa, tylko jakaś nowa, która ma wejść no na dniach, jakoś końcem wiosny.
Tak. Nie jest to wersja Vertexa dostępna na, już na rynku. Tak, zupeł-, zupełnie nowa i jesz-, jeszcze mocniejsza konstrukcja, no i to wyglądało świetnie, fenomenalnie, z tym, że już takimi gameplayami, no, raczyli nas, y, i raczył nas przy okazji trzeciej części Battlefielda i co dostaliśmy na konsolach, no to, to wiemy.
No więc grafikę mamy już za sobą. Teraz tak bardzo króciutko, bardzo króciutko jeszcze dwa aspekty.
No i wa-, wypadałoby się sprężać, nie?
Fabuła. Widać, że tutaj idą w taką bardziej osobistą historię, jeśli chodzi o te relacje między tą grupką żołnierzy. Tutaj było widać dosyć takie fajne, takie luźne dialogi między tymi wojakami. Chociaż nie spodziewałbym się jakiejś wysublimowanej fabuły, jeśli chodzi o militarne tutaj aspekty tego konfliktu. Jak ty, Bleubie, na to patrzysz?
Mam podobne odczucia, wydaje mi się, że będzie akcja, akcja, akcja. Dalej trudno tutaj oczekiwać jakiejś bardzo, fi-, powiedzmy, filmowo głębokiej fabuły, wybuchy i na tym się Battlefieldy będą opierać, no tak samo jak Call of Duty. To jest taka ba-, bardzo, bardzo taka, y, no, mało zaskakująca, powiedzmy, ewolucja tych generic shooterów i po prostu tego należy się spodziewać.
Podepnijmy, podepnijmy jeszcze właśnie do fabuły elementy gameplayu. Tutaj widzieliśmy jazdę samochodem, co mi się od razu rzuciło w, w oczy, bo mhm, sterowanie samochodem rodem z Medal of Honor Warfighter.
Całym samochodem sterowaliśmy, prawda? To było bardzo fajne. Warfighter, mhm.
Tutaj widać, że jest duża współpraca pomiędzy studiami Electronic Arts. Tutaj mam piję do Danger Close, które już no, nie będzie robiło Medal of Honor, więc mają trochę więcej czasu teraz, żeby tutaj wspierać DICE. Jestem bardzo ciekawy, jak te samochody, te sekwencje samochodowe wypadną, ponieważ w Warfighterze było to dosyć drewniane i, i niedopracowane i nie chciałbym, żeby...
No to tutaj przynajmniej widać, że to będzie, no podobnie, no niestety, ale też to, to, to ma też właśnie wprowadzić nieco tej ożywienia akcji, zmiana lekko klimatów i tego, co robimy. Jest to jakaś odskocznia od samego strzelania przez większość czasu i to tylko wyłącznie o to chodzi. Nie doszukujmy się tutaj w modelu jazdy rodem, kurczę, z Project Cars, czy z Forzy, powiedzmy, Gran Turismo.
Nie chodzi raczej o to, tylko tam nie grałeś chyba w Warfightera, z tego co pamiętam, ale tam było strasznie skopana sekwencja samochodowa, tam, no to może nie spoiler, ale tam ukrywaliśmy się przed innymi samochodami, to tak drewniane...
Tak. Nie, nie grałem, ale, ale kojarzę. Widziałem. Znaczy, ona, ona miała duży potencjał bardzo, wydaje mi się.
Mhm, tak to drewnianie było zrobione, tak Tak klocko, takie te klocki, te parkingi, te, te, te miejsca do schowania się, tak to wszystko strasznie, strasznie słabo było wykonane i nie chciałbym podobnych sekwencji, bardziej właśnie takiej dynamicznej jazdy, karkołomnej i ostrzeliwania się, powiedzmy koop by był tutaj dobry, jeden steruje samochodem, drugi ostrzeliwuje ten śmigłowiec, który tam widzieliśmy w trailerze. No dobra, ucinajmy to szybko.
No właśnie, coś jeszcze...
Ostatni punkt, taki kontrowersyjny dosyć.
Hmm?
Zacznijmy może od daty premiery. Tutaj standardzik, podobno będzie to jeden z ostatnich dni października, więc, mhm, więc nie ma tutaj jakichś rewelacji.
dwudziesty dziewiąty z tego co kojarzę, tak, coś wyciekło.
I drugi taki kontrowersyjny generalnie to był news, pamiętam, że gra zostanie również wydana na konsolach nowej generacji i uwaga, rozdzielczość, nie wiem czy tam było to ujęte, że sam multi, czy cała gra będzie tylko w siedemset dwadzieścia p.
To znaczy tak, to miało być siedemset dwadzieścia p i sześćdziesiąt klatek, ale nie do końca wiem, czy to dotyczyło właśnie konsol nowej generacji, czy konsol jeszcze tej generacji starej. Wydaje mi się, że to dotyczy jednak konsol starej generacji.
O, raczej nowej. Raczej nowej. Bo pamiętam, że, że w tych konsolach starej generacji już Battlefield trzy chyba przy trzydziestu klatkach i, i bardzo, bardzo słabe te wersje były.
No chodził przy trzydziestu klatkach, no to, to jasne, jasne. No i to, to będzie bieda faktycznie, jeżeli na P S cztery i następcy Xboxa trzysta sześćdziesiąt ten Battlefield cztery będzie chodził w siedemset dwudziestu klatkach tylko, to po co ja mam kupować konsolę nowej generacji, nie?
No właśnie. No więc póki co wiemy tyle tylko na temat Battlefielda cztery. O multi jeszcze nic.
To znaczy nic. Z tego co kojarzę, chyba potwierdzono sześćdziesiąt, sześćdziesiąt czterech graczy w multi. Tyle ile w tej chwili mamy na P C.
Na nowych konsolach i na pececie. Na starych będzie dalej chyba trzydzieści dwa bądź szesnaście, nie pamiętam
Tak. No i to jest bardzo, bardzo ważna informacja, bo, bo to zupełnie zmienia oblicze multi.
dokładnie. Zwłaszcza na konsolach, gdzie tam przy tych dodatkach wprowadzających nowe mapy ciężko było się znaleźć generalnie graczom.
No, troszkę wiało po prostu tutaj i nie, nie, nie było właśnie z kim grać.
Więc muszę powiedzieć tak, że umiarkowanie czekam. Lubię nawet takie kampanie dosyć fajnie oskryptowane i jestem ciekawy tej grafiki, jaka tutaj w Battlefieldzie czwartym będzie. Obawiam się, że mój sprzęt może nie, już nie podołać, bo, bo tutaj może być naprawdę kolejna poprzeczka y, coraz wyżej zawieszona, jeśli chodzi o wymagania sprzętowe, ale no trzymamy y, rękę na pulsie i zobaczymy, jak to będzie na jesień.
No, to co, przeskakujemy sobie do Durango i ostatnich informacji.
Mhm. Tak, tak.
To jest już mm, któryś kolejny, y, kolejna informacja potwierdzona, znaczy no nie potwierdzona, ale, ale zdaje się ta informacja potwierdzać, bo już z kilku źródeł dowiadujemy się, iż najprawdopodobniej następca Xboxa trzysta sześćdziesiąt będzie e, wymagał stałego połączenia z internetem w trakcie nawet nie samej gry, a samego działania z tego sprzętu. I to jest moim zdaniem bardzo kontrowersyjna sprawa. E, już pomijając powiedzmy fakty tego, że e, powiedzmy, no nie wszystkie kraje w Europie i ogólnie nie każdy ma dostęp do szerokopasmowego internetu, prawda? Ale mi się wydaje, że tutaj chodzi o coś więcej, chodzi mi, to zabrzmi teraz tak troszkę może, może śmiesznie, ale o pewnego rodzaju inwigilację po prostu ludzi. Będzie można wysyłać dane o tym, co robi gracz i co w ogóle robi się z konsolą na tej konsoli praktycznie przez cały czas. Do tego tam Lubro fajnie pisał na forum, że to może wprowadzić pewnego rodzaju system antyużywkowy używkowy i o to też chodzi. Być może jakieś wsadzą nam reklamy na siłę, ogólnie jest sporo, sporo takich rzeczy, które bardzo nieprzyjemnych dla przeciętnego użytkownika, które mogłyby się pojawić wraz z takim stałym, wymaganym połączeniem z internetem.
No jest to, trzeba powiedzieć, przykra, przykra wizja, jeśli chodzi o wprowadzenie internet, połączenia stałego, jeśli, jeśli chodzi o w ogóle odpalenie konsoli, bo tutaj takie są podejrze, podejrzewania, podejrzenia, że to może być już do takiego stopnia rozwinięte.
Ale właśnie ja dalej, dalej nie widzę dlaczego.
Chociaż,
Dlaczego wymagane jest koniecznie do działania to połączenie z internetem?
jak wiemy,
I oczywiście będą, nie wiem, pewnie ściąganie aktualizacji w tle i tak dalej, takie rzeczy, ale, ale dlaczego nas się do tego zmusza i tego nie, nie, nie potrafię pojąć, nie?
no to jest wygodne, ale to można naprawdę wprowadzić. Bo powiedzmy sobie, powiedzmy sobie tak szczerze, dużo razy się bierze konsolę na jakiś wyjazd, powiedzmy wakacyjny gdzieś do jakiegoś domku, gdzie nie ma dostępu do internetu, gramy sobie tam w gronie znajomych ym, na tej konsoli.
Na przykład.
I co wtedy? Bierzesz taką fajną niby konsolę, fajne nowe gry, a nie masz jak w nie pograć, jeśli nie masz internetu. Już pal licho już kwestia awarii, bo pomijając tutaj tych nerdów największych, którzy muszą grać codziennie po ileś godzin przy danej tej samej konsoli, to, no to, to, to jest jeszcze do przełknięcia, jeśli tam jeden, dwa dni w ciągu, jeden, dwa dni w ciągu roku, no.
A no, nie możesz włączyć konsoli, to jest kuriozalne. Tak no, ani mi, ani tobie dzień bez grania bynajmniej nie zaszkodzi, no.
No dokładnie. Ale właśnie nam chodzi tutaj o takie aspekty jak, jak właśnie e, powiedzmy odpalenie tego w jakimś pomieszczeniu, gdzie nie mamy internetu.
No i też należałoby powiedzieć, że nie każdego jeszcze w dzisiejszych czasach nawet stać na stały dostęp do internetu.
Dokładnie.
Ja znam naprawdę sporą ilość ludzi, który, którzy po prostu no, nie mogą sobie pozwolić na te sześćdziesiąt czy nawet osiemdziesiąt złotych, zależy gdzie się mieszka, bo nie każdy mieszka w bloku i wiadomo, że w domach jednorodzinnych te ceny podpięcia się do internetu są wyższe, tak samo ceny kablówek czy, czy, czy telewizji satelitarnej.
Wyższe są.
No i to dla takich ludzi może być problem, no.
I oni sobie strzelają w stopy bardzo mocno, wydaje mi się. I dla mnie to jest przynajmniej na razie karta przetargowa do tego, by Xboxem przestać się interesować, jeżeli te zapowiedzi się potwierdzą.
Dlatego należy, należy śledzić temat.
Przynajmniej na razie.
Ja tutaj mam nadzieję, że Microsoft mimo wszystko nie spali tej koncepcji walki z Sony, bo Sony tutaj nic nie wspominało o stałym podłączeniu do internetu podczas swojej tej prezentacji.
Wręcz, wręcz potwierdzono, że nie będzie wymagane.
I to byłby już duży argument dla no, bardzo dużego odsetka potencjalnych kupujących, zwłaszcza tych kupujących w okresie zero od premiery, bo tutaj najbardziej liczą Microsoft i Sony na dużą sprzedaż tych premierowych, premierowych cenach i, i zaraz od premiery, żeby sobie ładne statystyki nabić, jak ich konsola zadebiutowała na tle konkurencji, jaka, jakie jest porównanie względem poprzedniej konsoli, więc tutaj no naprawdę byłoby dosyć słabo i nawet najlepsze ekskluzywy nie, nie dałyby tego, tego przetargowego asa tak zwanego, który kazałby czekać na Microsoft, na Xboxa zamiast kupować PlayStation, które
Mhm. Tak, tak, tak. No i chyba niedawno nawet mi wspominałeś, że chyba Gearsy chodzą pogłoski, że mają przestać też być ekskluzywem
no to jest, to jest właśnie dosyć ciekawe i jestem, jestem właśnie tym zaintrygowany, czy to zostanie ta zagadka rozwiązana, powiedzmy do E trzy, ponieważ ja nadal uważam, że ym, Epic dubie nad czwartą częścią Gears of War, że Fortnite to jest taka zasłona dymna, oni tu się chwalą, że ta gra jest taka świetna, najlepsza w ich karierze, ale Unreal Engine cztery to jest naprawdę silnik stworzony pod strzelanki, to trzeba przyznać.
dla Microsoftu.
Najpierw tworzyli Unreal Engine do tournamentu, później powstał Unreal Engine trzy, którym pierwszym jego takim chrztem bojowym był właśnie Gears of War, według mnie najważniejsza gra właśnie mijającej generacji konsol, więc mi się wydaje, że nie, nie porzucą mm, kury znoszącej złote jaja, zwłaszcza że mm, końcówka trójki no, mówi, że nie mówi jednoznacznie, że mamy tutaj kończyć z Gears of War, jeśli chodzi o taki główny nurt.
Mhm.
Nie liczę tutaj Judgment, który, o którym tutaj w podcaście sobie pogadamy. Zapraszamy gorąco. No więc generalnie nie zapowiada się na dużo takich ekskluzywów, chyba że nas tutaj Microsoft zaskoczy. Ja od siebie mogę na sam koniec dodać, że czekam na, na zapowiedź Forzy Motorsport pięć i jestem dla tej gry w stanie kupić yy, Xboxa, ale jeśli, tak gadaliśmy sobie tutaj wcześniej, jeśli mi się już ta Forza tak przeje, że już nie będę mógł na nią patrzeć i
Ano. To nie pozostaje nic innego, jak po prostu sprzedać konsolę i sayonara, sayonara.
jak sprzedać konsolę i, i sayonara i zobaczymy, jak y, będzie się to klarowało w późniejszych miesiącach bądź latach y, życia konsoli, bo być może wejdzie aktualizacja oprogramowania, która zniesie te kontrowersyjne zabezpieczenia, bo ja bym to nazwał bardziej zabezpieczeniami niż funkcjonalnościami konsoli.
Tak, tak. Oj tak. No, wszystko na to wskazuje.
No mi się wydaje, że jeżeli zostaną potwierdzone te plotki od Microsoftu, które, które mam obecnie, to nie wiem tak naprawdę, czym musieliby mnie zaskoczyć i czym musieliby mnie przekupić, abym ja Xboxem się zainteresował. Bardziej niż teraz PlayStation cztery, który jednak cechuje, yy, znaczy celuje w bardziej hardkorowych graczy.
Tak, zwłaszcza że większość tych plotek odnośnie Xboxa to są plotki jako domowe, centrum rozrywki, duże, duże połączenie z tabletami Surface i, i właśnie no, całym tym badziewiem, jakie tam na, mamy w salonach, yy, duże nastawienie na Netflix, na YouTube'a, na, na te wszystkie Skype'a właśnie, Internet Explorer, więc no generalnie jak ja, ja wyznaję tą zasadę, że jeśli coś jest do wszystkiego, to jest do niczego i tutaj Sony naprawdę pokazało podczas prezentacji, że celuje generalnie w gry.
No.
Nie było tam zbyt wiele o, o funkcjonalnościach typowo konsumenckich, takich niezwiązanych z grami odnośnie filmów, teledysków i tak dalej.
Tak, tak, no PlayStation, PlayStation i tyle w temacie, wydaje mi się. E, na ko-
Więc tak, na, tak naprawdę już kończąc, no to czekamy. Są jakieś tam plotki, że jeszcze w tym miesiącu zostanie odsłonięty nowy Xbox i no i zobaczymy, co będzie. Na pewno powrócimy do tematu, bo to jest jeden z najbardziej gorących yy, zagadnień yy, tego roku, nowe konsole, więc każdy news, czy to mniej, czy bardziej wiarygodny, no zmusza do myślenia i, i do dyskusji.
mhm. Dobra, na koniec e, naszego quickshota takie małe jajo z naszej strony dla was, a więc Fast and Furious Showdown, e, które to Activision dzisiaj, a więc piątego kwietnia zapowiedziało. E, I ma to być gra bazująca nie tyle na, na szóstej części filmu, który pod koniec maja wkracza do kin. E, otóż ma ona przedstawiać e, historię ze wszystkich e, poprzednich pięciu odsłon filmowej sagi. E, I ta fabuła ma być podzielona na ileś tam części, rozdziałów. E, sam gameplay natomiast ma polegać na kooperacji i to powiem ci, że mi się bardzo podoba, bo będzie można, nie wiem, jakieś tam pościgi robić, tymi samochodami uciekać, może jakieś kradzieże wejdą w życie, może jakieś strzelanie będzie, nie? I tak dalej. I gra zapowiada się kupiasto, nie? Platformy docelowe to P C, konsole tej generacji łącznie z Wii U i trzy D S-em. dwudziestego czwartego maja data premiery i stosunkowo tak późno, nie? Zapowiedzieli ten tytuł. To może powiedz najpierw, jak się właśnie odniesiesz do tego Fast and Furious.
Co ja tutaj mogę jednym słowem powiedzieć? Gówno.
Kup, kup, kupsztal, tak? No ja tutaj napisałem już w komentarzu, że wyczuwam kupsztala po prostu.
Ja tutaj właśnie się zastanawiam, czy ta gra, czy ta gra dostanie zaszczytne miano właśnie pachno, pachnącej, pachnącej malinki no tego roku.
Najgorszej gry tego roku? Ja jestem umiarkowanie zainteresowany tym tytułem.
Bo wiadomo,
Powiem ci, że ta kooperacja e, tak mi się rodzi w główce, że to może być coś interesującego. Jeżeli to by była z, y, zjadliwa zręcznościówka lepsza pod względem zręcznościowym, z lepszym modelem jazdy niżeli Need for Speed Most Wanted, to, to może i, i warte to będzie, powiedzmy, e, zapoznania się.
no bo wiesz, na papierze to wygląda no dosyć intrygująco, bo sam film Fast and Furious, tutaj cała ta saga tego tych y, wszystkich odsłon tego filmu, no daje podłoże naprawdę pod fajne, fajne gry, pościgi samochodowe, nielegalne wyścigi, jakieś elementy strzelane, więc no to wszystko działa na wyobraźnię i naprawdę może się podobać. Tylko pytanie, czy jeśli na developing przeznaczono naprawdę psie pieniądze, na promocję i sam marketing na pewno zosta- zostaje przeznaczone psie pieniądze, samo wykonanie tej gry może być jako fuszerka, porty mogą być słabe, na, zwłaszcza na P C-ta i nie wiem, na powiedzmy strzelam tutaj na PlayStation, ponieważ na Xboxa generalnie Activision docelowo robi gry, więc, więc wyczuwam naprawdę słab, słabiznę totalną i jestem ciekawy, czy za, tam za rok, powiedzmy, czy za parę, nawet parę miesięcy po premierze ta gra będzie równie, równie, równie naśmiewana jak ten sławny nasz Tron z tą kolekcjonerką, którego nikt nie chce kupić.
Mhm.
A gra tam na gameplayach wyglądała dosyć zjadliwie, a wiadomo jak to jest z gameplayami, jak to jest z gameplayami, które wyglądają chodliwie, a jak jest z, z grą, z samą zawartością, która ma nam do zaoferowania, z długością gry i generalnie z pieniędzmi, które są wpompowane w produkcję gry, bo wiadomo, im większy budżet, tym zdaje by się lepiej wyglądająca gra, zwłaszcza że tutaj mamy do czynienia z grą akcji, więc żadnych innowacji, jeśli chodzi o nowe mechanizmy rozgrywki, na pewno nie będzie.
No i bardzo chodliwa marka, wiadomo, nie? Ano. No, The Old Republic tutaj zaprzeczałoby tej tezie, ale, ale, ale I know what you mean. I wydaje mi się, że takim bardzo dobrym podsumowaniem te, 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 tych szybkich i wściekłych będzie jeden z komentarzy, że gra, powiedzmy, w oparciu o jakąś filmową markę i Activision, ta kompilacja, to, to z tego nic dobrego wyjść nie może.
No i to tyle, nie? Tyle w, do Quickshota naszego, przynajmniej w tym odcinku. Wyszło trochę za długo, aniżeli przynajmniej na początku zakładaliśmy.
No ale miejmy nadzieję, że wytrzymaliście z nami do końca. Mamy weekend, więc takie, taka dawka informacyjna z takim luźnym dosyć komentarzem.
No miejmy...
No, przypadła wam do gustu, liczymy na to i mamy nadzieję, że uda nam się to nagrywać w miarę regularnie, jeśli czas pozwoli, zwłaszcza że to jest dosyć krótka forma nagrywania i
Tak, no przede wszystkim bardzo, bardzo liczymy na wasz, na, na wasz odzew, na waszą opinię, czy taka forma tych quickshotów będzie wam się podobała. To będzie oczywiście obok samego podcastu. Podcast dalej jest i będzie wydawany. Chcemy po prostu robić pewien content obok podcastu, abyście mieli po prostu w czym wybierać.
zwłaszcza będziemy tutaj umieszczać materiały, które no, z jakimś powodu, powodu nie załapią się do podcastu.
No w podcaście tak, tak.
I, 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 i tutaj trzeba dodać, że to też będzie miało formę wideo. Tutaj dostaniecie gameplaye, dostaniecie jakieś trailery, a jak nie będzie jakichś materiałów, to zawsze tam coś, coś wam
Jasne. Jakieś wizualizacje, coś się skombinuje zawsze.
skombinuję.
Tak, i już tak naprawdę na zakończenie zachęcamy do lajkowania naszego fanpage'a na Facebooku, który to yaper bardzo fajnie prowadzi, tam yaper często zagląda, często wrzuca najnowsze informacje.
Dokładnie. Tak, jeszcze by było więcej tych informacji, tylko czekamy na większą ilość ludzi, do których to tak naprawdę trafi. Jeśli już naprawdę ta liczba będzie no, przynajmniej dwucyfrowa, to, to naprawdę przynajmniej codziennie coś ciekawego zostanie zaprezentowane. Nie tylko suchy tekst, zawsze jakieś zdjęcie ciekawe może się pojawi. Nie tylko jakieś zgooglowane, ale także
Tak, tak, być może troszeczkę zakulisowych informacji, no nie, i zawsze to możecie być e, z tym, co robimy na bieżąco.
na samiutki koniec zapraszamy do, no, do najnowszego odcinka Co-Relacji, który będzie wyśmienicie się zapowiada.
Zapowiada się wyśmienicie.
Poniedziałek, wtorek zawsze tak jakoś emitujemy.
Myślę, myślę, że wtorek jest, jest takim już w miarę takim e, naprawdę sensownym i prawdopodobnym bardzo e, dniem.
Na pewno, na pewno informacja od razu gruchnie na Facebooka, dlatego za, naprawdę dodajcie nas, dajcie nam tą łapkę tam, tego lajka tak zwanego, bo na, no to jest moim zdaniem bardzo dobra forma do, do dochodzenia tak zwanego do, do fanów tutaj podcastu i informowania ich na bieżąco o, o kolejnych krokach w rozwoju tutaj marki Co-Relacja, ponieważ ma, miejmy nadzieję, że to na podcastach się nie skończy, tylko jeszcze coś tam obok, na boku będziemy tutaj dla was tworzyć.
Mamy pewne plany, a co z tego wyjdzie, to, to, to czas pokaże. E, no tak, i bardzo zachęcamy do no, no, do czekania, powiedzmy, potem odsłuchania następnego odcinka, gdzie z naszej przynajmniej perspektywy bardzo ważny gość, siedzący i bardzo mocno w branży growej, w dziennikarstwie growym, zarówno również podcaster, a więc i poniekąd kolega po fachu. Jeżeli jakieś pytania do naszego gościa, którego nika, imienia, nazwiska nie chcielibyśmy jeszcze zdradzać, ma to być nasza słodka niespodzianka. Gdybyście jakieś pytanka mieli, to bardzo serdecznie zachęcamy do wrzucania ich bądź do nas na maila, bądź, bądź w komentarzu pod jakimkolwiek filmikiem, na pewno to wyłapiemy i te pytanka naszemu gościowi zadamy. I to tyle, nie? Żegnamy się, żegnają się z wami bleub i yaper. Do usłyszenia następnym razem.
Na razie.